Tomek Jaskółka nagrał film o strasznym dla youtubera szachowego tytule, mianowicie Czy szachy się kończą? I tam przedstawił swoje ciekawe spostrzeżenia na temat tego, że faktycznie ostatnio zainteresowanie szachami w internecie miałoby się po prostu zmniejszać. I oczywiście ja podobny trend dostrzegam, no wiadomo, siedzę w tym temacie właściwie codziennie od rana do wieczora. Natomiast ja mam wrażenie, że trochę jest inaczej. Mianowicie to nie jest tak, że szachy tracą na popularności, bo mam dostęp do statystyk z chess.com, więc widzę, że grających użytkowników z Polski cały czas jest tak samo dużo. Faktycznie już nie ma wzrostów po 200%, ale cały czas 400-500 tysięcy zawodników z Polski co miesiąc odpala sobie gierkę na chess.comie. Natomiast wydaje mi się, że po prostu youtuberzy szachowi trochę, no nie, że się kończą, to takie mocne stwierdzenie, ale trochę wpadliśmy w taką pewną pułapkę. Tak mam wrażenie, że Tomek i tak samo ja i podobnie, a może nawet gorzej inni. Tak jak widzicie, Tomek nagrał, kurde, 1400 filmów. Ja na swoim kanale prywatnym no to mam 1500 filmów, a na chess.com Polska to nie mam zielonego pojęcia, no tutaj okej, 2200, <laughs> więc tak jak widzicie jest tego dużo. Oczywiście dochodzą do tego shortsy i tak dalej, i tak dalej, no ale tych materiałów naprawdę całe mnóstwo i rzeczywiście zobaczcie, jeżeli chodzi o statystyki, na Social Blade można to łatwo sprawdzić. Jeżeli chodzi o statystyki, no to widać, że czasy świetności, topowej popularności kanałów szachowych, no to są już dawno za nami. Tutaj zobaczcie, Tomek tu prawie pod 4 miliony wyświetleń nawet w jednym miesiącu podchodził ponad rok temu. Jeżeli chodzi o mój prywatny kanał, no to no, tutaj mam problem z regularnością, więc tak też nie do końca dobrze ten wykres oddaje, ale no też widać, że raczej jest niżej niż wyżej. No ale w niektórych przypadkach to już w ogóle dochodzi do <laughs> tragicznych trendów. No dobra, więc w czym jest według mnie problem? Według mnie problem jest taki, że zafiksowaliśmy się na pewnej formule filmów i troszeczkę kręcimy się w kółko, no i wiadomo, są widzowie fanatycy, którym się podobają tego rodzaju produkcje i po prostu wszelkie te produkcje oglądają i są zadowoleni. Natomiast duża część widzów, no to oczekuje, że będzie coś nowego, coś świeżego, coś nietypowego, coś trochę inaczej.
No i problem jest taki, że nie umiemy tego czegoś znaleźć. To znaczy, no zdecydowana większość filmów, czy moich, czy Tomka, no to jest po prostu jakaś omówiona, ciekawa partia, można się dowiedzieć, co tam ciekawego się wydarzyło, co tam nietypowego się wydarzyło z analizy, można coś tam też interesującego się dowiedzieć. No tak samo Mateusz Bartel działa też, to są po prostu analizy różnych partii i no to się wydaje mi po prostu przejada widzom w pewnym momencie, tym bardziej, że pula ciekawych partii mocno się zmniejszyła. No bo zobaczcie, <laughs> tutaj 2000 filmów, no to tak, wszystkie najciekawsze partie z klasyki szachowej omówiłem. Tomek tak samo. Okej. Od czasu do czasu gdzieś tam udaje mi się wygrzebać jakąś turbo ciekawą partię Tala, której wcześniej nie omawiałem i wtedy ją omawiam. Udaje mi się wygrzebać z przeszłości jakieś ciekawe partie Carlsena, Hikaru, Dudy czy innych zawodników. Natomiast coraz ciężej jest tego typu materiały wynajdywać. No bo jak zaczynałem YouTube'a szachowego, to było łatwo, nie? Kurde, odpalam, cyk, klasyka, top 10 najlepszych partii w historii szachów. I tutaj macie jeden banger, drugi banger, tam widzowie dopiero wchodzili w ten świat szachów, więc jeszcze tej klasyki nie znali, no to było super. No a teraz co? No mogę nagrywać o tych partiach z turniejów, które dzieją się teraz i to robię, no ale tych turniejów i tych niesamowitych partii wcale tak dużo nie jest. No był teraz Grand Chess Tour w Bukareszcie, no i kurde 85% partii tam się zakończyło remisami. No i teraz widzowie, żeby nie było, nie to, że ja jestem takim leniuchem, że mi się po prostu nie chce wynajdywać jakichś kolejnych pomysłów, tylko po prostu nic nie działa. A dlaczego nie działa? No bo właśnie w takiej pułapce trochę jesteśmy, bo widz jest przyzwyczajony, że wchodzi, ogląda sobie jakąś ciekawą partię, wychodzi albo odpala kolejną. No i teraz, jeżeli ja widzowi zaproponuję coś innego, no może mu się to spodoba, może mu się to nie spodoba. No i jest tutaj takie duże ryzyko, bo YouTube jest naprawdę brutalny. Wystarczy, że jeden jakiś nietrafiony pomysł YouTube przeżyje, ale kiedy już wrzucę dwa, trzy nietrafione pomysły z rzędu, no to ścina Rekomendacje moich filmów naprawdę brutalnie. Więc jak wejdziemy sobie tutaj w statystyki, to jeszcze też YouTube tak tresuje nas youtuberów bardzo brutalnie, bo zauważcie, że jak się wrzuci jakiś film, to YouTube ci nie powie, o hej, fajnie, że wrzuciłeś film, tylko on ci pokaże, a ten twój film to jest słaby w porównaniu do tych poprzednich, nie? I to też wjeżdża na psychę, że napracujesz się nad jakimś pomysłem, wrzucasz, a tu bach, dwa razy mniej widzów obejrzało niż normalny odcinek. Więc YouTube też nas stresuje, że no z tymi eksperymentami to raczej trzeba uważać. I no ja przez te lata przeprowadziłem naprawdę mnóstwo różnych eksperymentów i żaden z nich nie siadł na tyle, żeby to było coś takiego fresh, co mógłbym wprowadzić na stałe. Przykładowo, no to jest film, nad którym napracowałem się chyba najwięcej. Geniusz szachowy, o którym nie słyszałeś. To jest film o Peterze Leko, czyli o arcymistrzu, który prawie został mistrzem świata. No i możecie go kojarzyć z komentatorki, ale no, wicemistrzach świata się po prostu zapomina. No i tutaj przyłożyłem się, trochę researchu zrobiłem, jakieś tam koncepcje różne na montaż przygotowałem, jakieś tam przebitki, pomysły, to tam, to siamto. Zapłaciłem też montażyście, bo ja nie umiem. No i no, napracowałem się, nie? Tak w telegraficznym skrócie. Wydawało mi się, że to będzie banger, co nie? No a tutaj 7000 wyświetleń, no co oczywiście sprawia, że film jakby się nie zwrócił nawet tam w 15%, jeżeli chodzi o finanse. Zobaczcie tutaj, no co tam 36 zł zarobiłem, nie? Jeszcze minus podatek. Więc no i teraz ciężko jest wprowadzać coś nowego, coś nietypowego, wkładać w coś pracę, kiedy no, efekty będą gorsze albo na tym samym poziomie w porównaniu do odcinka, który mogę zrobić o tako. No bo przez te lata tyle gadam, że dla mnie omówienie jakiejś partii to jest żaden problem, nie? Robię sobie analizę i później no, nie muszę żadnych powtórek robić, cięć i tak dalej, po prostu siadam, opowiadam, idzie mi to naprawdę prosto, więc No są problemy z wyszukaniem, ze znalezieniem jakiejś ciekawej partii, jakiegoś nietypowego debiutu, ale kiedy to już mam, to to jest 20 minut dla mnie, żeby nagrać, nie? A taki odcinek, gdzie przygotujesz scenariusz, jakiś montaż zrobisz i tak dalej, no to na przykład ten odcinek to mi się wydaje, że ze 2 godziny mi się z tym zeszło i mało tego, tak podnieciłem się tą koncepcją na tego typu odcinek, że już przygotowałem sobie materiały na kolejny taki gruby materiał, mianowicie zrobiłem gruby research na temat Gaty Kamskiego i no bo to były te czasy, gdzie on tam Paklezę oskarżał o oszukiwanie i tak dalej, grube dymy były i ja tak sobie zacząłem czytać różne artykuły o nim, jakieś komentarze, jakieś wywiady takie stare sprzed 20 lat i naprawdę zmieniłem mocno to, jak patrzę na tą postać. No tam różne ciężkie sytuacje miał w życiu, więc trochę bardziej jestem w stanie zrozumieć, dlaczego teraz jest taki zgryźliwy. No i już miałem przygotowane, żeby nagrywać kolejny tego rodzaju odcinek, taka, nie wiem, historia fajnie zmontowana i tak dalej. No ale po prostu zobaczyłem, że średnio wam siadł ten odcinek, no i stwierdziłem, dobra, no to nie ma sensu, żebym siedział 10 godzin tam przeczysywał jakieś artykuły stare i tak dalej, kiedy to po prostu nie oddaje, krótko mówiąc.
To lecimy w
I z różnymi innymi kwestiami też sobie kombinowałem. Na przykład zrobiłem serię wywiadów. No, zrobiłem serię wywiadów, tam był Tomek Jaskółka, Mariancello, Pan Szachuś, Duda, Wojtaszek. I no też tak chwilowo miałem zajawkę na te wywiady, ale no po prostu cholernie dużo pracy to kosztowało, bo no łatwo jest zrobić wywiad, gdzie tam wjeżdżasz, cześć, kto cię nauczył grać w szachy, dlaczego dzieci powinny grać w szachy, co ci dały szachy, jakbyś nie był szachistą, to byś był kim, wiecie, takie wszystkie sztampowe pytania. To jest zrobić łatwo, a żeby tam przygotować jakieś coś interesującego, nietypowego, to naprawdę mi się schodziło długo. No żeby tam wywiad z Dudą zrobić dwugodzinny, to ja chyba siedziałem z 6 godzin nad przygotowywaniem różnych pytań, a wcale ten wywiad nie przykuł jakiejś super, hiper uwagi widzów.
Gdzie, no wiecie, jakaś partia, gdzie Duda tam rozniesie, nie wiem, Hikaru zrobi 3 genialne ruchy, to nagranie takiego filmu to jest dla mnie 15 minut, to jest taki samograj i obejrzy to na przykład 10 tysięcy osób.
W
Różne tam próbowałem o na przykład speedrun z różnymi tam historiami z życia. No to też tam nagrałem chyba z 5-6 odcinków, no zobaczyłem, że to totalnie nie siada, no to już odpuściłem.
nagrania do
Całkiem fajnie się sprawdzają różne takie odcinki techniczne, typu jak wbić daną kategorię, jak zdobyć ranking, jak się zachowywać na turnieju, co robić, czego nie robić, jak tam zgłosić, że przeciwnik zrobił nielegalne posunięcie, wiecie, tego typu rzeczy. No ale znowu, to no, mnie kosztuje dużo czasu, no bo taką czwartą kategorię, no ja z grubsza znam te przepisy. No ale wiecie, ja czwartą kategorię wbijałem tam 20 lat temu i od tego czasu przepisy się trochę pozmieniały, no to znowu muszę powertować, posprawdzać, żeby jakieś głupoty nie powiedzieć, no bo później ktoś będzie mi miał za złe. No i teraz znowu, jak wbić czwartą kategorię? No siadło bardzo dobrze, 18 tysięcy wyświetleń. Ale znowu, jak wbić drugą kategorię, no to już z jakiegoś powodu 10 tysięcy mniej. Więc no też już jakbym miał nagrywać jak wbić pierwszą kategorię, no to już się będę zastanawiał, bo to będzie mnie kosztowało jeszcze więcej researchu, żeby wam zarekomendować jakieś materiały treningowe i tak dalej, plan treningowy na tą pierwszą kategorię i tak dalej, i tak dalej. I no niekoniecznie to fajnie siądzie.
Niedawno
A znowu z drugiej strony, patrzcie, gdzieś w odmętach YouTube'a, bo to na tego typu interesujące koncepty się wpada, tego się nie wymyśla, to jest taki, wiecie, żarówka się zapala nad głową, wpadasz na jakiś koncept, że a może coś tam wyszukam i szukam na YouTubie, nie wiem, szukam gdzieś tam na Twitterze, w jakichś bazach partii, które mam, jakaś mi tam wpada koncepcja i sobie znajduję. No i na przykład partia Random Bruce'a z Xayo, no i patrzcie, i 30 tysięcy wyświetleń nagle, nie? No i teraz oczywiście część widzów powie, że no ale Dawid, no to co ty się tutaj spinasz, no to po prostu nagrywaj takie odcinki, jak ty uważasz, że są fajne i czy będzie 2000 widzów oglądało, czy 20 tysięcy widzów, no to będzie fajnie. No ale właśnie nie do końca, no bo tak chociażby z tym montażem, no to taka najprostsza kwestia, no jeżeli odcinek mnie kosztuje, dajmy na to 100 czy 150 za tam montaż, co i tak gigatanio. No i nagram takich odcinków, na których tracę stówę, przez miesiąc 30, no to jestem w plecy 3000 złotych. No i jeszcze do tego wiadomo, no jeżeli do mniejszej ilości widzów docieram, mniej kursów sprzedam, mniej osób, nie wiem, kupi premium z mojego reflinka, co tam dostaje 30% na chess.comie i tak dalej. Więc no to wszystko jakby ma takie konsekwencje.
Na turnieju
Ale no, różne rzeczy próbuję. Na przykład te Wobble Chess zobaczyłem, no hit, mi się giga spodobały te szachy, no to zacząłem tam nagrywać różne odcinki z tym związane, tam Carlsenowi na przykład też te szachy pokazałem.
podsumowanie
No trochę muszę też przyznać, że taką próbą stworzenia czegoś nowego, nietypowego, fajnego na polskim YouTubie to jest Cebularz Lublin. Też wokół tego klubu dużo różnych fajnych rzeczy mogę nagrywać, no ale też no, czasami to siada super, a czasami no nie siada. Tak jak widzicie, to tam niektóre podsumowania, co tam się dzieje w klubie, no to 3000 wyświetleń zrobią, a niektóre 13, nie? Więc taka duża loteria się robi.
zakończył się.
Trochę też flirtowałem z formułą taką bardziej podcastową. No i znowu, czasami siadało to bardzo dobrze, tam powyżej 10 tysięcy wyświetleń, czasami słabo. No ogółem ja tak uznaję, że jeżeli odcinek mi zrobił 10 tysięcy wyświetleń, to jest zarąbiście. To jest bardzo dobrze, jak już tam 20, 30 i więcej, zdarzają się takie przypadki, no to jest giga, ultra, turbo, superowo, co nie? Ale to 10 tysięcy wyświetleń to jest taki, wiecie, próg, gdzie jestem turbo zadowolony.
Jestem
Też staram się jakieś tam eventy wykorzystywać, żeby coś ponagrywać ciekawego, nie? Na ten Grand Chess Tour pojechałem, tam ponagrywałem wywiady z Carlsenem, z Dudą, z Erigazim, Praggnanandhaa i tak dalej. No tam z audio zrąbałem sprawę, no ale no wiadomo, wywiad z Carlsenem poszedł na przykład super, wywiad z Gukeshem poszedł super. Gukesh wtedy był po wygraniu turnieju kandydatów, no ale już na przykład wywiad z Erigazim, no to totalnie nie siadł, ale tak totalnie, totalnie, bo on tam 2000 wyświetleń około zrobił i znowu, ja nie mam z tym problemu, bo no mi się podobał ten odcinek sam w sobie, no ale problem jest taki, że no jeżeli wrzucę taki odcinek, którego wy nie lubicie, no bo to jakby algorytm YouTube'a, no to nie ścina tych rekomendacji dla beki, tylko po prostu ścina, kiedy widzi, że wam się dany odcinek nie podoba, nie?
Więc te wyświetlenia jakby odzwierciedlają, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. No i problem jest taki, że jeżeli wrzucę jeden odcinek, który się nie podoba, to kolejny, który normalnie by się YouTube'owi podobał, to YouTube tak podejrzliwie na niego patrzy, nie? I no to wpływa po prostu jeden odcinek na drugi.
Jeżeli masz
Tutaj też z cebularza, no też różne tam nagrywam takie, nie wiem, powiedzmy komentary szachowe, omawiam jakieś różne sprawy, no to też czasami siada, czasami totalnie nie siada.
Wczoraj
Więc muszę wam powiedzieć, że ogółem jest tak, że jest dobrze z szachami, tak w telegraficznym skrócie. Naprawdę jest dobrze z szachami, bo przez te 7 lat, jak ja działam na internecie szachowym, no to zmieniło się bardzo, bardzo na plus. Bardzo, bardzo na plus. Ja wcześniej nagrywałem na InfoSzacha, nagrywałem na chess.com Polska. Gdzieś tak właśnie w tym 2019 zacząłem nagrywać też trochę częściej na swój kanał. No i tak jak widzicie, no było tutaj giga płasko i to przez długi, długi czas. No to były 2 lata nagrywania, a jeszcze wcześniej 2 lata nagrywania na tam inne kanały, nie? I dopiero gdzieś tutaj właśnie te okolice 2020-2021 te szachy, a co za tym idzie moje produkcje, poszybowały w górę. Więc widać, że no nie są to już te momenty, jak, nie wiem, Duda walczył w turnieju kandydatów i no wtedy był totalny szał szachowy, ale cały czas jest okej. No ta popularność szachów się, myślę, ustabilizowała. Natomiast jeżeli chodzi o YouTube szachowe, to jest teraz taki moment takiego marazmu, mam wrażenie, gdzie właśnie my, youtuberzy szachowi, jakoś nie jesteśmy w stanie wnieść tych produkcji na jakiś wyższy poziom i wydaje mi się, że właśnie osoba, która pierwsza zrobi coś takiego nowego na mocnym poziomie przez dłuższy czas, no to ta osoba właśnie, nie wiem, tak odrodzi, powiedzmy, tego YouTube'a szachowego, no albo po prostu Duda zostanie mistrzem świata, no i wtedy wiadomo, że te standardowe produkcje, standardowe analizy partii będą leciały bardzo, bardzo dobrze. Więc ja tak osobiście jestem zadowolony z tego, jak tam ta moja działalność sobie śmiga, no ale też nie ukrywam, że jakoś tak szukam czegoś właśnie takiego level wyżej. Wiadomo, że te analizy partii, no to jest taki punkt wyjścia, ale szukam.